Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Garść newsów z gry World of Tanks. Trochę zaczyna się dziać w naszej ulubionej grze o czołgach, więc już spieszę, aby was wszystkich o nich poinformować. Dodatkowo w tle możecie podziwiać moje zmagania na chińskim medzie 10 poziomu. Zacznijmy. Ostatni mini-event o nazwie Wojny Czołgów pomiędzy amerykańskim Hellcatem i niemieckim Jagdpanzerem 4 wygrał piekielny koteł. Gratki dla tych, co wybrali tę drużynę. Nie lada gratka rozpoczęła się dla wotowskich Januszów. Na Twitchu pojawiły się dropy do zgarnięcia. Od dziś, to jest 11 czerwca, przez cały weekend aż do wczesnych godzin porannych w poniedziałek 14 czerwca macie możliwość zgarnięcia paru fantów w grze. Do zgarnięcia są materiały eksploatacyjne, konto premium oraz styl 2D. Kanał na Twitchu trzeba oglądać odpowiednio przez 90 minut, aby odebrać nagrodę numer 1, następnie 150 minut, aby odebrać nagrodę numer 2 i aż 240 minut, aby wyhaczyć ostatnią nagrodę. Nawet jeśli nie chce wam się tego oglądać, to chociaż odpalcie sobie streama w najniższej rozdzielczości, wyciszcie, aby nie zakłócało wam to w waszych codziennych czynnościach i róbcie coś innego. Nagrody wam same wpadną, jedyne co musicie zrobić, to pamiętać, aby je odebrać w inwentarzu w przeciągu 24 godzin, bo to zniknie. W końcu pandemia tego zafajdanego kaczkowirusa dobiega końca, a co za tym idzie, w końcu doczekaliśmy się zaległego Euro 2020. W World of Tanks pojawiła się możliwość obstawiania wyników meczów za kupony od 10 czerwca do 11 lipca. Gdzie obstawiać wyniki? W linku pod filmem wszystko znajdziecie. Po zalogowaniu się na stronie dostaniecie 10 kuponów na start, a kolejne będą do zgarnięcia poprzez wypełnianie misji w grze. Do zgarnięcia jest dużo nagród, zależne są od tego, czy macie smykałkę do poprawnego obstawiania meczy. Pojawiły się informacje dotyczące wydarzenia na mapie globalnej. Event powinien rozpocząć się gdzieś w lipcu, także szykujcie golda i tabletki uspokajające, będzie się działo. Rozpoczęła się trzecia faza testu publicznego, która najprawdopodobniej jest już tą ostatnią. Także niedługo aktualizacja. Widzieliście, jak te hajeki znerfiono? Z jednej strony to fajnie, bo aż żygać się chciało, że tyle tego ludzie używali, ale z drugiej strony strzały za zero z Godzilli w Super Persa wyglądają komicznie. Również od dzisiaj, to jest 11 czerwca, przez weekend do wczesnych godzin porannych w poniedziałek 14 czerwca macie możliwość podekspić sobie swoje czołgi. Wypełniajcie misje i zgarniajcie doświadczenie. Do sklepu premium trafiły trzy kolejne maszyny. Pierwszą z nich jest obiekt 703-2 z dwoma lufami. Jest kilka ofert tego pojazdu. Jeśli ten czołg jest już w waszych garażach, to możecie go ozdobić trochę biednie wyglądającym stylem 3D Oryx za niecałe 4 dyszki. Jeśli jednak nie macie tej dwulufkowej bestii, to macie do wyboru 4 zestawy. Podstawowy, standardowy, kompletny i najlepszy. Co do samego czołgu, to jeśli chodzi o moje zdanie, to jest wart uwagi. Drugą maszyną jest brytyjski Centek w zestawach standardowym, kompletnym i najlepszym. Maszyna ciekawa, lecz dość specyficzna. Trzeba potrafić grać takimi pojazdami, gdyż tu umiejętność grania na wieży jest kluczowa. Maszyną numer 3 jest amerykański pilot. Tu również są zestawy standardowe, kompletne i najlepsze. Szybka, zwrotna i dobra maszyna w dobrych rękach potrafi napsuć krwi przeciwnikom. I to tyle wiadomości z gry World of Tanks. Mam nadzieję, że się podobało. Ja się z wami żegnam i życzę miłego dnia. Cześć.
敌方坦克被击毁。击穿。敌方装甲被击中。弹无虚发。敌方装甲受损。解决了敌人。